Dzisiaj mam dla Was garść newsów ze świata superbohaterskiego, bo w ostatnich dniach trochę się tego nazbierało i no jest o czym mówić. Jednocześnie dzisiejszy materiał jest drugim, który powstał we współpracy z Willisch, czyli rodzinną marką lodziarni, która umożliwia zamawianie najróżniejszych smaków lodów prosto do domu. O samej ofercie powiem Wam za chwilę, a teraz przechodzimy do pierwszej części newsów. Witam jeszcze na kanale, tym razem dwóch nowych wspierających. Dziękuję Wam bardzo, że wspomagacie rozwój kanału. Zaczniemy od tego, co pewnie już widzieliście na miniaturze i w tytule filmu, czyli Thora cztery. Jest to jeden z najbarwniej zapowiadających się tytułów superbohaterskich i w zasadzie nie tylko ich. Mamy dosłownie garstkę informacji na temat tego filmu, o czym kiedyś nagrywałem już odcinek. A dzisiaj mam dla Was kolejne doniesienie zza oceanu. Thor Love and Thunder będzie bezpośrednią kontynuacją historii Thora po Endgame, a jak wiemy, tam jego historia nie zakończyła się samotnie. Wkroczył on wraz ze strażnikami na ich statek, co było już samo w sobie zapowiedzią mega ciekawych i zabawnych przygód. Tak więc w głowach fanów i widzów zrodziło się wiele pytań na to, jak potoczą się losy tej ekipy i gdzie się połączą, a gdzie rozdzielą. I teraz przechodząc do sedna, mamy już na to odpowiedź, bo do obsady nowego Thora dołączył Chris Pratt, oczywiście ponownie jako Peter Quill. Tak też zapewne już niedługo do widowiska dołączy reszta strażników, a my będziemy mieli okazję zobaczyć ich razem na ekranie jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na kiedy obecnie zaplanowana jest premiera. Minusem może być tutaj fakt, że ten wątek z pewnością nie będzie tym głównym, tak też zapewne ich wspólne przygody zakończą się dość szybko. No ale nic, dobre i to. Nie odchodzimy daleko, bo nadal mowa tutaj o łączonym uniwersum Marvela, jednak w tym wypadku w wydaniu serialowym. I w tym wypadku nie jest to specjalnie pozytywna wiadomość. Serial WandaVision miał zadebiutować jako jedyny w tym roku w ramach produkcji Marvela i rozpocząć całą nową fazę ich produkcji. Jednak jak widać i on nie sprostał sytuacji na świecie i jego premiera z grudnia została przesunięta na piętnastego stycznia na platformie Disney plus. Fabuła sześciodcinkowego serialu nie jest jeszcze znana, poza tym, że akcja ma się rozgrywać po wydarzeniach z Endgame i będzie zapewne dziwnym i unikatowym tworem, sądząc po trailerach i zdjęciach promocyjnych. Chris Pratt nie jest sam, bo i do produkcji D C dołączają nowe, znane twarze. Jednak nadal nie jest to temat daleki od Marvela, bo mowa tutaj o Suicide Squadzie, którego twórcą będzie James Gunn, odpowiedzialny właśnie za Strażników Galaktyki od Marvela. Jak zapewne część z Was wie, w drugiej części Strażników zobaczyliśmy Sylwestra Stallona w małej, ale barwnej roli, która być może będzie kontynuowana. Bo jak widać współpraca przebiegła na tyle dobrze, że James Gunn poinformował na swoim Instagramie o udziale Sylwestra właśnie w jego kolejnym filmie, czyli The Suicide Squad dla D C.
Jest to w zasadzie ciekawe zagranie, bo aktor pojawi się w dwóch uniwersach jednocześnie. I po tym zagraniu twórców można przypuszczać, że w kontynuacji Strażników po raz kolejny zobaczymy Stallona, być może w większej roli. Do newsów w temacie Wonder Woman i Constantine z Keanu Reevesem przejdziemy za chwilę, a teraz, tak jak wspominałem na początku, poświęcimy chwilę na partnera dzisiejszego odcinka, czyli lodziarnię Willisch. Oferuje ona dostawę w pełni zamrożonych lodów do naszych domów, nawet już następnego dnia po złożeniu zamówienia. Ja na przykład złożyłem zamówienie wczoraj po południu, a paczka dzisiaj rano była już u mnie w domu. Są one praktycznie od razu gotowe do zjedzenia, czy to w ramach deseru, czy też dodatku do odcinka serialu, albo do całego sezonu serialu, który obecnie oglądacie. A to wszystko dzięki odpowiedniemu opakowaniu i paczce z suchym lodem, <laughs> którą później można wykorzystać do ciekawych eksperymentów w domu. I tak jak poprzednim razem przyszła do mnie paczka z pięcioma kubełkami i pięcioma smakami. Tym razem jest to ricotta z malinami, sernik z pomarańczą, brownie Ferrero Rocher oraz oczywiście nie mogło zabraknąć kawowych smaków, czyli karmelowe latte. Z czego tym razem chyba moim ulubionym został Ferrero Rocher, który smakuje dosłownie tak, jakbyście wzięli garść Ferrero Rocher i zmielili je, po czym zrobili z nich lody. Ponownie zwrócę też uwagę na przejrzystą stronę Willisch i łatwy sposób składania zamówienia, który tylko uprzyjemni i ułatwi całość. Warto zaglądać na stronę w poszukiwaniach nowych smaków albo czasowych, eventowych zestawów lodów. Jeżeli chcecie skomponować własną pakę lodów i dostać ją pod drzwi następnego dnia, zachęcam do sprawdzenia linku w opisie na dole i skorzystania z kodu rabatowego DAFUQ, który da wam pięć procent zniżki. No a teraz już wracamy do jedzenia, to znaczy do kolejnych newsów. Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery jest chyba ostatnią produkcją, której przynajmniej w teorii nie przesunięto na kolejny rok czy też lata. Jest, a w zasadzie była, bo raczej nikt już nie wierzy w utrzymanie tej daty w obecnej sytuacji. Szczególnie, że większość kin niestety jest zamknięta. Pojawiły się pogłoski o premierze w grudniu w wybranych kinach oraz o premierze w styczniu już na H B O Max. Lub nawet o równoczesnej premierze w obu miejscach, jednak portal Deadline twierdzi, że oba te pomysły upadły i studio prędzej będzie chciało przeczekać cięższy okres i wydać film na lato przyszłego roku. Jednak póki co oficjalnie i na papierze film nadal wychodzi w tym roku. I na koniec w ramach ciekawostki całkiem możliwe, że doczekamy się w tych dziwnych czasach kontynuacji filmu Constantine z Keanu Reevesem w roli głównej. O tym pomyśle mówiło się już od dawna, bo wydawał się dość oczywisty, jednak co nieco światła na całość rzucił dopiero John Abruzzi, to znaczy Peter Stormare, publikując na swoim Instagramie taką grafikę z dopiskiem trwają prace nad sequelem. Aktor oczywiście pojawił się w oryginale, także całkiem możliwe, że jest to taka mini zapowiedź tego, co nadchodzi. Serial z tą samą nazwą, jednak inną obsadą został skasowany po pierwszym sezonie, także kto wie, jak pójdzie tym razem. Czy powróci Keanu? O tym przekonamy się zapewne w niedalekiej przyszłości.
I na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o dzisiejszych newsach. Pamiętajcie też, żeby sprawdzić ofertę lodów Willisch i skorzystać z kodu DAFUQ przy zamawianiu swoich paczek lodów. Nie zapomnijcie też o ocenach na dole i subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Dzięki wielkie za oglądanie, smacznego i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.